Dzień dobry, witam Cię w kolejnym porannym Inspiratorze i on jest niezwykle cenny, więc oglądaj go do samego końca, a dzisiaj porozmawiamy o percepcji wartości. Być może zastanawiasz się nad tym, jak to jest, że pójdziesz do fryzjera i jeden fryzjer dokładnie za to samo, jeden weźmie dziesięć złotych, a drugi weźmie pięćdziesiąt złotych. Jedna fryzjerka weźmie sto złotych za czesza-, czesanie, inna za zrobienie dokładnie tej samej fryzury weźmie pięćset złotych. Dlaczego tak jest? Właśnie chodzi o to postrzeganie, o tą percepcję wartości. Czasami jest tak, że, a nawet bardzo często, że cena nie zawsze zależy od jakości, ale cena zależy od tego, jak Ty jesteś postrzegany na rynku. Zauważ na przykład, jak to jest z kryształami Swarovskiego. Przecież to nie są diamenty, to jest zwykłe szkło, ale oni zrobili z tego coś luksusowego. Tak, jest to dodawane, wiesz, zdobione są tym kieliszki, jakaś biżuteria, różnego rodzaju ozdoby. Jest to coś, co zostało wyniesione do rangi czegoś naprawdę luksusowego. Tymczasem jest to zwykłe szkło, to są zwykłe kryształy, ale jednak potrafili zrobić wspaniały brand wokół tego. Temat budowania takiej luksusowej marki to oczywiście jest dosyć zawiłe zagadnienie, ale dzisiaj w tym nagraniu chciałbym Ci przedstawić taki koncept trzech poziomów, gdzie mamy zazwyczaj te trzy poziomy i na pierwszym poziomie jest poziom sprzedawcy, poziom eksperta i poziom gwiazdy. Zauważ, że na przykład w rynku szycia ubrań mamy jakąś panią krawcową, która skraca nogawkę, wsy-, wszyje jakiś suwak, coś zwęzi, coś tam doszyje, no i za to weźmie jakieś małe pieniądze. Mamy także ludzi, którzy gdzieś już się pokazują, na przykład blogerki modowe, e, ktoś coś sobie skraca, szyje, kombinuje, blogerki D I Y i tak dalej. I mamy trzecią osobę, czyli gwiazdę, na przykład Ewę Minge. E, Ewa Minge ma już swoje butiki, jest znana nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Tak samo może być nawet z mechanikiem samochodowym. Jest sobie mechanik, który po prostu coś naprawia. No i mamy gwiazdy typu chłopaki z Gas Monkey, którzy mają swój program na Discovery. No i wiadomo, gdzie będzie droższa naprawa samochodu, prawda? No bo jeżeli o nich jest robiony program, no to automatycznie jest coś takiego, że oni mogą brać wie-, wyższe stawki. Dlaczego? No tylko dlatego, że, że są znani. Tak samo zauważ, jak jest na przykład na rynku kulinarnym. Chciałbym Ci podać kilka przykładów, żebyś nie, żeby Ci to po prostu dało do myślenia, żebyś pomyślał, jak to jest w, w Twoim biznesie, w Twojej firmie. I zobacz, jak na przykład to działa też na, na rynku kulinarnym, gdzie mamy kucharzy, którzy po prostu gotują w różnego rodzaju restauracjach, knajpach, tak? Po prostu gdzieś gotują. Mamy osoby, które są już nieco wyżej, jak na przykład, y, Tomek Lach z bloga zajadam kropka p l albo Piotrek Ogiński z kanału Kocham Gotować, gdzie mają już swoje blogi, vlogi, nagrywają materiały wideo, już współpracują z jakimiś markami, także w pewnej takiej sferze internetowej oni też są gwiazdami, ok? No i mamy trzeci poziom, tu już są takie naprawdę duże gwiazdy, jak na przykład, y, Okrasa, Makłowicz, y, Pascal Brodnicki, y, Magda Gessler i tak dalej. Można oczywiście się przyczepiać do każdej z tych osób i do ich kompetencji, ale nie można im odmówić tego, że są po prostu znani i popularni, ok? Więc tak to działa. Tak samo jest z różnego rodzaju trenerami fitness, gdzie ktoś po prostu prowadzi jakieś zajęcia z fitnessu w jakimś domu kultury albo na jakiejś sali.
Albo są osoby, które już mają jakiś kanał na YouTubie i są trochę wyżej pozycjonowane. No i mamy gwiazdę, czyli na przykład Ewę Chodakowską. Zauważ, że tak samo jest choćby w agencjach detektywistycznych. Mamy różnego rodzaju detektywów, ale najbardziej znany w Polsce jest detektyw Rutkowski i jego agencja. Mimo że tak naprawdę on nie może wykonywać zawodu detektywa, bo ma wyrok sądowy, ale jest właścicielem takiej agencji i to akurat może robić. I zauważ, kiedyś musiałeś być zauważony, musiałeś trafić jakoś do mediów, do telewizji, do radia, a dzisiaj możesz to zrobić samodzielnie. Nie musisz czekać, aż ktoś Cię zauważy. Samodzielnie możesz podnieść swoją wartość poprzez właśnie nagrywanie nagrań na YouTube'a, poprzez prowadzenie bloga, poprzez robienie wywiadów. Zobacz, gdybyś działał w tym rynku kulinarnym, powiedzmy, że pasjonuje Cię gotowanie i byś zrobił wywiady na początku z blogerami, vlogerami, później dostałbyś się na przykład do Pascala Brodnickiego, Karola Krasa, Magda Gessler, Makłowicz i tak dalej, i tak dalej. No to gdybyś robił wywiady z takimi osobami, to automatycznie sam trochę stajesz się taką gwiazdą, no bo się pokazujesz z nimi, tak? Więc trochę tego światła automatycznie przelewa się na Ciebie. Możesz także prowadzić aktywny jakiś fanpage na, na Facebooku z przepisami, robić live'y, jak coś gotujesz, yy, robić zdjęcia potraw i wrzucać to na Instagrama, napisać książkę, e-booka. Yy, I zobacz, jak to na przykład wygląda, gdzie poszedłeś do restauracji, no i idziesz do jakiejś restauracji, ktoś tam gotuje, podaje Ci to danie. Ale idziesz do innej restauracji, nieco lepszej i tam na przykład jest, wiesz, pokazany jak, jakiś plakat, że u nas gotuje Michał Kosakowski, który jest super znanym kucharzem, albo że jest jakimś tam kucharzem, autorem książki i na przykład jeszcze te książki są poukładane. No to automatycznie, wow, to tu gotuje jakiś mistrz, to nawet nigdy o tym gościu nie słyszałem. A przecież co to jest za problem właśnie napisać i wydać książkę? Mógłby zrobić po prostu swoją książkę z przepisami, ok? Tak samo może być z mechanikiem samochodowym. Masz różnego rodzaju mechaników samochodowych, no i możesz jechać do takiego osiedlowego pana Józka, ale może też być tak, że jedziesz do jakiegoś zakładu i widzisz roll-up, że ten zakład prowadzi Kamil Nowak i to jest autor internetowej telewizji Fura, Skóra i Komura i autor książki Jak kupić sprytnie używany samochód. No i patrzysz na coś takiego, wow, w ogóle nie wiedziałem, tak, że tu jest jakaś gwiazda. Więc o to chodzi, a zobacz, przecież ten kanał na YouTubie, no jeżeli jest twórcą internetowej telewizji, czyli po prostu prowadzi kanał na YouTubie. Książkę to naprawdę nie jest problem napisać i wydać książkę w self-publishingu, a automatycznie zobacz, jak to podnosi percepcję i wartość. No jak myślisz, który z tych dwóch, czy ten właśnie jakiś tam osiedlowy zakładzik, czy właśnie taki, gdzie ktoś ma swoją internetową telewizję yy, i napisał książkę, to który może brać więcej według Ciebie? No prawdopodobnie doskonale wiesz, tak, jak to wygląda. Tak samo może być z fryzjerami, wszelkiego rodzaju innymi zawodami. Zobacz na przykład, jak to działa na rynku różnego rodzaju konferencji, gdzie ktoś jest konferencjerem, no i za poprowadzenie takiej imprezy może wziąć pięć tysięcy za, za dniówkę, tak? No ale na przykład też na tym rynku działa Tomasz Kammel, który też prowadzi różnego rodzaju imprezy, też jest konferencjerem i prawdopodobnie jego stawki są dużo, dużo wyższe. Dlaczego? No bo to jest Tomasz Kammel.
To nie znaczy, że jego umiejętności będą jakoś niesamowicie wybitne, bo jest wiele osób, które mu dorównują, a może nawet są troszeczkę lepsze, ale to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że on jest znany, jest popularny i jakby jest sprawdzony. Ludzie wiedzą, że on doskonale wykona swoją robotę. I o to właśnie chodzi. Często to jest też tak, że widzisz, popularność równa się wyższe stawki, a popularność plus jakość, no to już jest w ogóle petarda. I oczywiście e, trzymam za Ciebie kciuki, żebyś właśnie w ten sposób działał, czyli żeby była popularność, żeby była wykreowana mocniejsza Twoja wartość i jeszcze jak dołożysz do tego jakość, to możesz brać wyższe stawki i Twój biznes naprawdę będzie się bardzo dobrze kręcił. Pomyśl o tym, jak to możesz zastosować, co możesz zrobić u siebie. Jeżeli potrzebujesz jakiejś pomocy, napisz do mnie maila, zostaw komentarz, yy, mogę Ci podpowiedzieć troszeczkę w tym, w tym temacie, więc jeżeli masz jakieś pytania, śmiało pisz do nas i postaram się, jak tylko mogę, to postaram się pomóc. I w dzisiejszym nagraniu to już wszystko, zatem jeżeli podobało Ci się to wideo, daj oczywiście kciuka w górę, zostaw komentarz, subskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zachęcam Cię także do tego, żebyś pobrał sobie e-booka Przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty. Jest to także wersja audiobooka, więc myślę, że fajna sprawa, jeżeli chciałbyś sobie tego posłuchać podczas jazdy samochodem, albo podczas jakiegoś spaceru, albo podczas robienia innych rzeczy. To jest to naprawdę fajny, fajny format. Ok, to tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro o szóstej trzydzieści.